Święta i Nowy Rok już za nami.
Więc pora rozebrać choinkę.
Pewnie zastanawiacie się, co z nią zrobimy. Na pewno nie wrzucimy jej do kontenera z odpadami zmieszanymi. Anno, co możemy z nią zrobić?
Możemy oddać ją do PSZOK-u, wykorzystać do ochrony naszych roślin w ogródku, bądź tak jak za chwilę my to zrobimy, pociąć ją, włożyć do worków i wyrzucić do specjalnego kontenera przeznaczonego na choinki.
Dobrze, zróbmy to.
Marta, chodźmy przesypać naszą choinkę z worka do specjalnego kontenera.
Idziemy.